Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego jest to powieść pozytywistyczna, czyli powieść z epoki, która w ogóle ten gatunek sobie szczególnie ukochała i pogłębiła i właściwie można powiedzieć, że dopiero od okresu mniej więcej połowy XIX wieku naprawdę pisze się dobre powieści. I całość omówiona jest na platformie ekurs.pl, zarówno bohaterowie, jak i fabuła, jak i przesłanie, czy można tam, czy niektóre wątpliwości, które się pojawiają w związku z czytaniem książki, można sobie rozwiać. Tu przyjrzymy się bardziej gatunkowi, a mianowicie hasłom, które pojawiają się w momencie, kiedy czytamy coś o zbrodni i karze. Nazywana jest ona powieścią polifoniczną, psychologiczną, kryminalną. No i właśnie pytanie, co to oznacza i czy te epitety, czy te określenia są w ogóle trafne. Jeśli chodzi o polifonię, czyli no, tłumacząc tak bardziej radykalnie, tak restrykcyjnie na polski, to wielogłosowość, powieść wielogłosowa, to tutaj zdecydowanie tak. Zbrodnia i kara jest powieścią polifoniczną z tego względu, że narrator, który normalnie jest wszechwiedzący w powieściach, narrator trzecioosobowy lub pierwszoosobowy, trochę usuwa nam się w cień. I kiedy czytamy Zbrodnię i karę, to właściwie albo wchodzimy w głowę Raskolnikowa, albo czytamy dialogi, które toczą się, długie dialogi między bohaterami, które pokazują jakieś wiele głosów, czyli dwa różne spojrzenia na jedną kwestię. Tu idealnym przykładem jest długi, długi dialog między Sonią a Raskolnikowem, który dotyczy wiary i który dzieje się, toczy się pod koniec już powieści. Ale polifonia, czyli to wiele głosów pojawia się u samego Raskolnikowa. On raz racjonalizuje swoją zbrodnię, swój czyn, raz się zastanawia, czy ma rację. Raz w ogóle nie on się zastanawia, ale śni i opis jego snów sprawia, że nam też jako czytelnikom pojawia się jeszcze jedna perspektywa, na jaką można spojrzeć, jeśli chodzi o ocenę tego, w jaki sposób Raskolnikow myśli i dlaczego, i czy to można jakoś usprawiedliwiać i tak dalej. No i to jest właśnie ta wielogłosowość. Ona nie musi dotyczyć różnych bohaterów, nie musi dotyczyć różnych narratorów, nie. Sama się dzieje także u Rodiona Raskolnikowa. Powieść psychologiczna, czyli wracając, powieść polifoniczna jest to na 100%. Powieść psychologiczna także. Dlaczego? No, to ma troszkę związek z tą polifonią. W pozytywizmie psychologia stała się już taką nauką, ona dopiero raczkowała właściwie jako taka nauka akademicka, dopiero się ludzie zaczęli na serio interesować, to nie miała za sobą takiej historii psychologia. I dopiero bohaterowie pozytywistyczni, można powiedzieć, nie licząc jakichś tam drobnych wyjątków z wcześniejszych epok, są pogłębionymi bohaterami. Co to oznacza? To nie jest tak, że Raskolnikow jest taki, kropka.
Nie jest tak, że na przykład jak Macbeth w dramacie Szekspira w renesansie był żądny władzy, no był żądny władzy, taki był. Albo tam jakiś inny bohater. Tutaj Raskolnikow ma wiele twarzy. On jest z jednej strony dobry, z drugiej strony okrutny. Z jednej strony małostkowy, z drugiej strony potrafi nieść pomoc. Myśli o sobie, myśli o innych. On jest złożony jak każdy z nas. I tutaj ta powieść jest o tyle psychologiczna, że my nie domyślamy się, ale czytamy o tych wszystkich jego stanach i też możemy sobie jakoś to wyjaśnić. Te rozważania psychologiczne tam się pojawiają i nam pomagają w ustosunkowaniu się do bohatera, który jest jednak dosyć niejednoznaczny i taki pozostanie do końca. Natomiast pytanie, czy jest to powieść kryminalna. Tutaj, jeśli chodzi o klasyczny kryminał, nie. No bo wiadomo, Raskolnikow zabił, wiadomo to od samego początku i tylko kwestia jest, co się dzieje w jego umyśle w związku z tym. Ale przez to, że mamy śledczego, który krok po kroku nam pokazuje, w jaki sposób doszedł do tego, że to Raskolnikow zabił, sprawia, że owszem, mimo że niestandardowa i nieklasyczna, jest to także powieść kryminalna. Chociaż tu bym się upierała, że polifoniczna i psychologiczna przede wszystkim, a kryminalna w pewnym sensie dodatkowo. I dodałabym jeszcze jeden człon ekstra, czyli społeczna, ponieważ opisuje społeczeństwo z Petersburga z XIX wieku, różnice społeczne, konflikty społeczne, ogromny podział i to, jak ten fakt wychowywania się w danym społeczeństwie właśnie petersburskim wpływał i determinował zachowania głównych bohaterów. To była tylko część, drobna porcja wiedzy. Jeżeli przygotowujesz się do matury i chcesz to zrobić w sposób systematyczny, zapraszam na platformę ekurs.pl, gdzie znajduje się cały kurs właśnie podzielony na epoki, na zagadnienia i pozwoli przygotować się zarówno do matury podstawowej, jak i rozszerzonej, ponieważ poza tematyką, która przyda się i do tej, i do tej formuły, również pojawi się wiele porad praktycznych, jak pisać rozprawkę, czy jak poradzić sobie na maturze ustnej.